Pam, pam, pam. Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza u Jacka Recyklera. A co w dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku to na pewno zajrzymy do, do tej paczki. Paczka od Dzidka. <laughs> Tyle tylko będziecie wiedzieli. Yy, I pojedziemy na złomowicho. Może coś się uda nagrać, może coś się uda wyszperać. Także co? Pierwsza paczka, potem lecimy na złom, potem jakieś podsumowanie. Także no, czas zabawy start. Ale żeby umie tradycji stała się zadość, to takie małe podsumowanie, co dzieje się w bunkrze. Niewiele się dzieje. Powoli szykuje się na niedzielny pchlitarg w Kwidzynie, także zapraszam ponownie wszystkich do ulicy Kopernika. Przerabiam, przerabiam. Kastra była cała. Kto oglądał ten wideo, kastra była calutka. Zostało niewiele, naprawdę. Dziś, jutro, może po rynku jeszcze resztę ogarnę. Tak sobie myślę, chodzi mi o styki. Chodzi mi o styki i tyle już wydobyłem. No tam jest, kurczę, ze trzysta gram na pewno. Znacznie mniej niżeli w poprzedniej paczce, ale to nie to, żebym narzekał, tylko tak po prostu czysto komunikacyjnie. Za to jest dużo więcej wtyczek. Dużo, dużo więcej wtyczek. Tam jeszcze są wtyczki, także dużo więcej skubania będzie drobnych złocin. <laughs> No, no a teraz przejdźmy do paczki od Dzidka. Yy, Dzidek mnie ogląda, Dzidek prowadzi jakiś kanał, ale nie związany tematycznie z odzyskiem. No i dostałem informację, yy, że uzbierało mu się coś, co może mi się przydać, a on nie siedzi w temacie elektroniki, demontaży, rozbiórek, odzysków yy, i takich tam <laughs> innych rzeczy. Ale zaizolowana, zaizolowana bardzo pięknie. Kurczę, aż szkoda tej izolacji. <laughs> Jeszcze by nawinął, jeszcze by nawinął na kłębek i wykorzystał do czego innego. Kurczę, naprawdę. I to jest ta właśnie kompromitacja, której ja nie lubię przy otwieraniu paczek. Także pauza i rozcinam sam. No powiem wam, była zaklejona total konkret. <laughs> No jedną ręką by się tego nie dało. Jedną ręką to można sobie, no wiecie co zrobić. <laughs> No jest zgodnie, zgodnie z opisem, czyli zgodnie z tym, jakie dostałem informacje, czyli elektronika. Elektronika, no to co mm, niektórych może boleć. <laughs> Wiem, że niektórzy tego nie lubią, no ale ja to lubię. Karty, płyta z telefonów to jest droga rzecz. Droga rzecz, w skupie coś to chyba około dziewięćdziesiąt złotych za kilogram. Tylko weźcie ich, nazbierajcie kilogram. <laughs> No to są jakieś, jakieś zasilacze, ale to pójdzie, tu ściągniemy aluminium, ściągniemy kable, albo pójdzie po prostu jak cała, jako zasilacz komputerowy. Kabeleczki, kabeleczki, Oszukany mosiądz. Oszukany mosiądz, bo to ze znalu, tak, ten kawałek, ten może być mosiężny. Przerabiałem takie, wiem co ja mówię. To jest telewizor, to je, to je A T X, to poleci do elektropaki. To poleci do elektropaki, to poleci też w całości do elektropaki. Jako zasilacz, nie pamiętam po ile to będzie, cztery osiemdziesiąt czy pięć czterdzieści, coś w tych okolicach na pewno. Tu ściągniemy ciężkie elementy i pójdzie jako klasa B. Tu mamy jakiegoś routera. Coś tam z telekomunikacją, z telekomunikacją na pewno. Tu może być B G A, pod tym każdym jednym może być B G A, także o no tu. Mm, mm. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Co tu mamy jeszcze? Coś podobnego. Elektronika, elektronika, jeszcze raz elektronika. Ja się cieszę, ja się cieszę naprawdę, ja wiem, że wiem, że wy czekacie na te fanty wow. Ja powiem wam w tajemnicy, też czekam na te fanty wow. Nie wiem, co się stało. Ktoś mnie ich podbiera, bo naprawdę ciężko jest ich ostatnio utrafić. No ja nic na to nie poradzę. To jest floppy, floppy, jakieś D V D z komputera. Tam też jest z komputera D V D. Mówię, te, te takie płytki jak te z tych napędów i, i D V D komputerowych, one po pięćdziesiąt chyba coś złotych za kilogram. Nie chcę was kłamać na elektropace, mówię, możecie sobie y, sami sprawdzić ceny. Y, twardy dysk, jeden terabajt, terabajt, <laughs> terabajt. Y, no zobaczcie, fajne płytki, fajne płytki. O, są jakieś karty graficzne, dźwiękowe, y, płyta główna, y, motherboard. Motherboard, czy jak to się tam po hiszpańsku, po angielsku, czy jakiemuś tam mówi. Y, ramy, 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 ramy. Y, poprzednie ramy y, sprzedałem, tak, przyznaję się bez bólu, sprzedałem tamte, y, co, co wyciągnąłem ze złomowiska i dzięki tym ramom y, opłaciłem y, książki do zerówki dla córeczki. Także książki, można powiedzieć, warte trzysta coś tam złotych. Y, I kupiłem za półtora kilo ramów, które znalazłem na złomowisku, czyli za cztery pięćdziesiąt. No tak trzeba robić, trzeba sobie radzić. Ciężkie czasy. Każdy z nas potrzebuje kasy, nie tylko na głupoty, ale są też sprawy no, życia codziennego. <laughs> Sprawy życia codziennego. Miało to pójść na srebrne monetki, ale z tego będzie, z tego się tam udziubie, coś uzbiera, posegreguje i z takich płytek, o, tam ma nawet ramy, i z takich płytek, z takich płytek zrobimy sobie monetkę. <laughs> No dobra, yy, może jeszcze chwilę podziubię i startuję na złomowicho, także widzimy się tam. <laughs> Widzimy się tam. Dobra, ja już po złomobraniu, yy, jak widzicie, znowu posypało elektroniką. Yy, coś fajnego jest pod tą płytką, ale to zobaczycie na końcu. Yy, nagrywam z samochodu na swoim podwórku, nie w bunkrze. <laughs> Dzieciaki się tam kręcą, może i tutaj ich słychać, nie chcę, żeby mi przeszkadzały.
No pomyślicie, że zrobiłem to specjalnie. <laughs> No nie zrobiłem tego specjalnie. Nigdzie nic więcej fajnego znaleźć. No mówię, oprócz tego, co jest tutaj pod tą płytką. Elektronika. No przed chwilą widzieliście elektronikę z paczki. Teraz widzicie elektronikę ze złomowiska. No prześladuje mnie ona, cholera jasna, na każdym kroku. Ja nie będę narzekał. No nie będę narzekał. Znowuż płyta z komputera, jakieś płyty klasy A, B, C. No i są, są karty graficzne. Tu też sobie kręciłem właśnie z tego floppy, D V D czy co tam innego. Tu jest jakaś fajna, fajna karta, nie? Fajna karta, bo, bo jest trochę aluminium i trochę miedzi, nie? No co ja mam wam powiedzieć? O, tu mam jeszcze jeden komputer główny z procesorem, z dużym radiatorem. To jest fajne, to jest fajne. Cholera jasna, nie dałem rady rozkręcić sobie na miejscu, więc zabrałem w całości cztery sekcje. Raz, dwa, trzy, cztery sekcje. No także będzie jakieś bardzo fajne sreberko z tego. No dodatkowy trochę złomu, ale to musiałem. No szkoda mi, <laughs> szkoda było mi tego kurczę zostawić na złomowisku. Mogłem rozbić w zasadzie, no ale dobra. Przyjmijmy, że tak jest też dobrze, że tak też jest dobrze. Kurczę, powiedzcie mi, czy chcecie jakąś taką sesję małą z Jackiem przy rozbieraniu, demontażu tych styczników na sobotę może <laughs> jakąś wieczorną sesję bym sobie nagrał czy coś. Nie ma fantów, widzicie, nie ma fantów tych wow. Nie ma fantów tych wow, sama komputerówka. No, tak jak ja już powiedziałem w tym odcinku pewnie trzydzieści albo czterdzieści razy, że mnie to bardzo cieszy. No i nie będę kłamał, że mnie to bardzo cieszy. Z pewnością za jakiś czas zobaczycie z tego jakieś sreberko, jakąś fajną monetkę. Laptop, no kurczę, no laptop jak laptop. Bez baterii, bez baterii, czy coś tu jeszcze było? Może i bez rama, chyba bez rama, znaczy bez procesora, nie procesora, <laughs> tylko bez twardego dysku. No trudno, one pójdą trochę tańsze, tam coś koło pięciu złotych. No i to co ciekawsze, to co ciekawsze, sierp tatowy, <laughs> no tatowy, stary sierp. No ktoś kiedyś mówił, że te rowki to znaczą, że on jest do żyta. No, nie wiem, czy to prawda, do zboża, <laughs> czy do czego innego. Sierp jest sierpem. Nożyczki. Dwa złote na Flintargu, czasami się udaje. Scyzoryk. Scyzoryk, tak, na mnie wołają. <laughs> On działa, działa, tylko że zobaczcie, yy, tu brak, yy, tu brak jest blokady. Ta śrubka powinna być mocniej dokręcona, albo co innego to powinno być. I podobnież w tym miejscu przy zamykaniu ten kieł, yy, ten kieł wyskakuje, ale jest fajny scyzoryk. Fajny scyzoryk. Yy, no myślę, że nawet dychę na Plintargu, jak ogarnę zamknięcia, trochę podczyszczę, jakaś tam ruda występuje, ale <laughs> co, co to za występy bez rudy? Co to za występy bez rudy? Yy, pchełka, pchełka, dupa tam pchełka, yy, kierunek od Maybacha, yy, to jest lampka maluchowska. No i to już jest, to już jest też, kurczę, fajny pieniądz i yy, no i dosyć taka, powiedzmy, że rzadko spotykana rzecz, przynajmniej na złomowisku, nie?
No, trzeba to wypatrzeć w stercie złomu, naprawdę. Uwierzcie mi, kawałek wzroku potrzeba. No i to, co najfajniejsze, to, co najfajniejsze, to, co najcenniejsze, to w zasadzie za co najwięcej zapłaciłem, mosiężne kołatki. Mosiężne kołatki, ale to nie jest nic starego. Nie jest nic starego, ale to jest, wiecie, mosiądz, dwie sztuki. Tu były takie wkręcane jakby śruby i później wtykane na szybki montaż do drzwi. Do drzwi, no bo gdzie do ściany? <laughs> No po co do ściany? No co, no to myślę, myślę, że za obie z pięć dych to będzie bardzo dobra cena. Zabieram je ze sobą w niedzielę na plitarg, także jeżeli kto by chciał, no to będzie miał. <laughs> Mówię, zapraszam w niedzielę, nie przedłużam, no widzicie, nie ma nic ciekawego. Trzymajcie się, na razie, hej.